Wiódł życie pewien człowiek. Jak mu się wydawało, wiódł je w obfitości. Folgował ciału na wszelkie możliwe sposoby. Szczególnym kultem obdarzał swoje ciało. Swoje ciało dzięki. Dzięki. Jednak kiedy dzień chylił się ku końcowi, nadchodziła noc, owego człowieka nachodził dziwny niepokój. W łóżku, kiedy leżał, kiedy leżał, mówiąc trywialnie, coś siadało mu na klatę. Był to swoistego rodzaju wyrzut sumienia. Dlaczego przyjmował on postać mrówki? Do tej pory nie wiemy. Być może dlatego, że ów gość brzydził się pracą, a praca jest ulubionym zajęciem mrówek. Pewnego razu mrówka przemówiła, poruszając ustami. Opamiętaj się, <laughs> opamiętaj się. Przypomnij sobie swoje szczęśliwe lata, kiedy siedziałeś pod jabłonką, z rodzicami żyłeś w zgodzie, a teraz zostawiłeś ich biedaków na pastwę losu i biedy. Gość przeżywał niezwykłe katusze, mrówka odeszła. Kiedy sen go opuścił, gdy, gdy wyrwał się z krainy snu, ocknął się i doznał raz ocknął się i doznał niezwykłej przemiany. Od tej chwili imię jego brzmiało Konrad.
Dziękował niebiosom za ten cud i wyśpiewał taką oto pieśń. Dzięki, Ty dałeś za mnie życie swe. Tą pieśnią mej wolności dziękować Tobie chcę. Dzięki, wierzyłeś i uznałeś, że ja od grzechu się uwolnię, dziś Tobie śpiewać chcę. Na zawsze śpiewać chcę. O, otworzyłeś me oczy, widzę Ojca. Jestem tam, gdzie nie mogłem nigdy dojść. Ja zostanę przy Tobie do końca. Na zawsze śpiewać chcę. Na zawsze śpiewać chcę. Na zawsze śpiewać chcę. Na zawsze śpiewać chcę. Przy Jezusie być zawsze chcę. Dziękuję bardzo.
Brawo!
Cześć, cześć.